Witajcie, kochani, na moim pierwszym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będziemy sobie nagrywać, jak moja rodzinka wprowadza się do nowego domu. Już bez przedłużania, zaczynajmy. No dzień dobry, dzień dobry. Nareszcie państwo przyszliście. Dużą wy to macie rodzinkę. No tak, dzień dobry. My przyszliśmy podpisać umowę na ten dom i go kupić oczywiście. No to tak, tutaj proszę podpisać. To niech pan czeka, ja tylko walizki odłożę. Tutaj się trzeba podpisać, wszystkie papiery proszę podpisać i mi je oczywiście oddać. Dobrze, to niech mi pan da już te papiery. Długopis jakiś z Hello Kitty, pan jest normalny? Oj, aż mi długopis spadł z wrażenia, ale no dobra. To podpiszemy wszystko. No to my już podpisaliśmy. Proszę mi te papiery oddać. I możecie już państwo wejść do domu. No dobrze, no to do widzenia. Do widzenia. No to idziemy zobaczyć domek. Ja idę pierwsza. Ja najbardziej chcę z was wszystkich zobaczyć ten dom, a więc ja już biegnę. Boże, Lena. Dobra, idziemy. Musimy wziąć jeszcze te wszystkie rzeczy. To na początku ja tutaj zostawmy, idźmy zwiedzić dom. Dobra, to idziemy. Dobra, no to idziemy. Tutaj możemy sobie dać kurtki. Nareszcie mamy gdzie dać kurtki, a nie trzymać w pokoju, kurde. Dobra, idziemy dalej. A ty, Kuba, nie idziesz? Ja muszę grać, ja nie idę. Kuba, idziesz w tej chwili zobaczyć dom. Oddajesz mi to urządzenie. Dobra, idziemy. Wszyscy razem mamy zwiedzić dom, a nie, że ty będziesz siedzieć na tablecie. Dobra, ej, no ładny, taki ala wakacyjny ten domek. Bardzo fajny. Dobra, idziemy sobie dalej. O, to już jest moja kanapa, mój telewizor. Ja już więcej do życia nie potrzebuję. Możecie sobie iść zwiedzać. Jezu, ty to tylko ten telewizor. Lena, czemu ty nie zostawiłaś tej walizki tam? Bo to jest moje prywatne rzeczy, jeszcze ktoś mi je ukradnie. Nikt ci tego nie Oj, nikt ci tego nie ukradnie. Idziesz to tam odłożyć, bo to chyba waży z 5 kilo. Ja nie wiem, co ty tam napakowałaś. Ne, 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 ne. I kto nam tu będzie tego pilnować? Na pewno nie ja. Ja byłam pierwsza, żeby zobaczyć ten domek. Oj, nie chcę tego trzymać! Co ja im w rzeczy będę nosić? Nie, nie, nie. Dobra. Idziemy dalej.
Marek, chodź tu. Ty musisz zobaczyć dom. O nie, nie, nie. Ja mam już tu telewizor, wygodną kanapę. Ja już nic więcej do życia nie potrzebuję. Jezu, jesteś normalnie taki dziwny. Chodźcie, dzieci. Dobra, ładna kuchnia. A no faktycznie musimy jedzenie kupić. Marek, dzisiaj jeszcze jedziemy na zakupy. No chyba nie. Chyba tak, koniec, kropka. Dobra, idziemy dalej. Ale piękna łazienka. Opłacało się kupić ten dom. No bardzo. Dobra, idziemy dalej. Uuu, tu mamy sypialkę, ale super. Widzisz, Kuba, tu już jest twoje miejsce. Możesz iść spać, bo ty już po tej podróży jesteś pewnie wymęczony jak nie wiem kto. Tu jeszcze nam dali darmową chyba krew żaby, ale fajnie. Jeszcze takiego misia. No, było warto. Dobra, idziemy dalej. Sypialka ładna, za chwilę się będziemy rozpakowywać. Teraz idziemy do windy. Dobra, już przyjechaliśmy, to chodźmy najpierw zobaczyć basen. Basen, basen! Ja tak bardzo chciałam basen! Ale piękny, mam nawet taki jakby bazę mam jakby taką fajną. Dobra, chodźmy. Ale fajny, nawet grilla mamy, super. Jedzenie! Muszę to zjeść. Mniam, ale dobre. Lena, przestań jeść już te słodycze. Dzisiaj chyba zjadłaś 3 czekolady. Masz karę na słodycze. Nie mam kary na słodycze. Czy ty sobie za dużo nie pozwalasz? Czyżby? Chodź, Nela, ja cię już muszę trzymać na tych rękach, bo... Dobra. Uuu, to mój pokój! Ale piękny. Wreszcie ja mam pokój z tymi małymi gnomami, bo bym chyba nie wytrzymała. Uuu, ale super! Jeszcze taka szafa fajna. O, ja już tu zostaję. Mnie nie obchodzi ten pokój od tych małych gnomów. W ogóle mnie nie obchodzą. Nawet tu mam miejsce na pieska, którego pojedziemy kupić. Ale super! Kto ci powiedział, że będziesz miała psa? Ja sama, bo sobie na niego nazbierałam. O. A nieważne, na razie się nie kłóćmy. Jesteśmy w nowym domu i idziemy dalej. O, to jest mój pokój! Ale super, mam piętrowe łóżko, szafę z kocikami i książki, malunki. Mam tego legendarnego, takiego fajnego, legendarnego tego ludzika, którego nigdy nie ma. Jej! Już nie obchodzi mnie twój pokój, mały gnomie. Mnie też twój nie obchodzi, gnomie. Jak śmiesz mnie nazywać gnomem? Boże, z tymi dziećmi chodź, zobaczymy twój pokój, Kuba.
Ale super kosmici! Ja bardzo się interesuję kosmitami! Wow! Mam nawet takie fajne, fajne, fajne. Mam nowe mazaki i szafę z pieskiem. No tak, tak. Ale super, tu jest pokój maluszka. Normalnie super. Mama, oddawaj moje piękne urządzenie, mój ala tablecik. Ale ja ci mówię, że ty masz karę, bo ten cały czas na nim siedzi. No mamo! Masz na godzinę. Jest. Będę grać. Dobra, idę po wasze rzeczy. Maja, idź z nami po rzeczy. Chodź z nami po rzeczy. Pomożesz matce swojej. No ale przecież ty też tam masz telefon. Ja ci tego nosić nie będę. Dobra. I nie przewracaj tymi oczami. Ale nie, ale, ale. Idziemy na dół po rzeczy. Dobra, jesteśmy. Idę po te rzeczy, bo... O nie, w windzie zamknęło. Noż cię duchy straszą. Co ty do swojej mamy powiedziałaś? A nic. Dobra, która była moja walizka? To jest moja walizka. Weź swojej siostrze, Nelly. Czemu jej mam brać? Bo to twoja siostra. Dobra, to jest od ojca walizka twojego. Weź Kubie też walizkę. Masakra. Czekaj, nie, to jest twoja walizka. Masz. No i oczywiście swojej nie wezmę do góry, bo jak zwykle muszę nosić od tych małych gnomów. Już tak nie marudź. Jezu! Dobra, jakoś to wezmę, na głowę to kurde wezmę. Oj, idziemy. Idę z tym jakoś do windy. Dobra. Chodź, piesku nasz. W sumie nie... Czekaj, to jeszcze Maja, bo może tu są jeszcze jakieś twoje rzeczy. Tutaj jest piecyk. O, torebka twoja. Kwiatek nie. I tu masz te swoje wszystkie rzeczy twoje w tym pudle. O, no to fajnie. Dobra, idę się rozpakować. Chodź, piesku. Gdzie ty masz swoje legowisko? Tu. Marek, chodź się rozpakować. Weź tego kwiatka i nie siedź cały czas przed tym telewizorem, oglądając jakieś ryby, kurde. Boże, ty cały czas ode mnie coś chcesz. Nie idziemy nawet w domu spokoju. Nie, nie idzie, bo przyjechaliśmy i musimy się rozpakować. Gdzie damy tego kwiatka? Może tutaj.
No, jak chcesz. No ładnie to wygląda, a więc tutaj, chodź. W ogóle widziałeś naszą sypialnię? Nie, ja i tak zawsze śpię na kanapie, bo mnie wyganiasz z łóżka. Nieprawda. Dobra, Kuba śpi po takiej ciężkiej podróży i teraz ty będziesz miał na dole, ja będę miała na górze. Czemu ja chciałam na górze mieć? No to masz pecha. Ja byłam pierwsza w tej sypialni. Ty, tak. No to tak, strój kąpielowy sobie zawieszę. A i kurtki musimy dać na dół. Zaś muszę Maję zawołać. Ale trudno, niech ćwiczy, niech chodzi. Dobra, mój telefon. Dobra, dam go na łóżko. Dobra, piżamę jeszcze. Dobra, to są moje ubrania. Nie, jeszcze tutaj. I tutaj sobie damy na górę walizki i weźmiemy tą grę żabki. Teraz twoje. Ty będziesz mieć na dole, bo ty za dużo ubrań nie masz, bo chodzisz w jednym i tym samym. Albo w tym, albo w twojej piżamie. O właśnie, dzięki, że mi przypomniałaś, muszę sobie ubrać moją piżamę. O, strój kąpielowy. Bra, jakieś takie jabłko. Oj. O, i właśnie, moja piżamka ukochana. No i teraz czuję się jak w domu. Z tobą, chłopie, nie idzie. Dobra. Co ty tu jeszcze masz? Jeszcze kurtkę, to daj, od razu ją pójdę powiesić. Dobra. Może ja teraz pójdę spać? Przecież jest 11 rano. Ja cię spać nie puszczę dać. Nawet się ala zrymowało. Ty mi nie będziesz mówić, co ja mam robić! Będę! Idziesz na kanapę. Już wolę, żebyś oglądał ten telewizor, niż cały dzień spał. To idę na kanapę spać. Ja cię przypilnuję. Te baby, baby, baby. Cały czas zmierzłe są. Ja to wszystko słyszałam. Dobra, gdzie dać tą grę? Dobra, tutaj w ogóle dam tego misia. Gra, no to dam tu te walizki dwie w sumie. I zamykamy szafę. I idę dać te kurtki. Dobra, muszę przyłączyć program. O, wiadomości. Nawet jest chłop do mnie podobny, co? Ta na pewno. Dobra. Kurtki. Maja! Co ode mnie chcesz? Chodź tu kurtkę dać od Kuby i od Neli i od ciebie. Dopiero co zjechałam windą na dół. Trudno.
Jak się rozpakuję, to dam na dół tą kurtkę. Od tych małych, małych gnomów. No ja czekam. No to dobrze. Dobra, muszę dać tym małym gnomom. Nela, to jest twoje. O, dziękuję. Kuba, ty zaś grasz. Dobra, to jest twoje. Nie interele, bo tilu lilu. Ja ci za chwilę dam tilu lilu. To stracisz 4 litery. Oj, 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 baka. Dobra, idę sobie siąść na łóżeczko. Nie mogę? Haha, wygrywam! O Boże, już idę z tego pokoju, bo jeszcze się zarażę głupotą. Dobra, no to ja się muszę rozpakować. O, moje piękne rzeczy. To dam na szafę. W sumie. Tego w sumie nie chcę, a więc to dam tej Nelly. Klucz. Tego też w sumie nie chcę, to dam Nelly. O, to chcę. To też chcę. To też chcę. I może... No i to w sumie wszystko. O, mój Stanley. Muszę go sobie tutaj dać. Oj. O. Nela! Co chcesz? Chcesz te dwie rzeczy? Oczywiście, że ja chcę. No to masz. Ale super! Bora, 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 już idę. Jeszcze tą torebkę może dam tu, też do góry. O, no i fajnie. Teraz muszę się rozpakować. Dobra. Weźmiemy telefon, w sumie sobie dam tutaj. Piżamę sobie przywieszę. A kurtkę muszę zanieść na dół. Kąpielówki. To jest w sumie też fajne. To też sobie zostawię. To też. To też. I w sumie to jest ładne. Chyba się nawet to ubiorę. Może jutro do szkoły w sumie. No, jutro do szkoły. Dobra. Oj, ubrania mi wystają z szafy. Źle je poukładałam. Dobra, tak. I jeszcze jedno. Dobra. Jeszcze walizkę muszę schować. Tutaj. No i wszystko już poukładane. Dobra, Nela, dawaj kurtkę. Mas. Dobra. Kuba, ty się masz rozpakować. Nie, nie będziesz mi mówić, co mam robić. Dobra, dawaj kurtkę. Dobra, idę to dać matce. Jeszcze moje. Ej. No i co, jak ja teraz wezmę? Dobra, idziemy. Do windy i dać kurtkę.
Dobra, jestem. No ileż można czekać? No jakbyś nie wiedziała, to ja się też muszę rozpakować. Nie pyskuj mi! Dobra, daję sobie tutaj kurtkę. Nie chciałam. Dobra, kurtka i kurtka i ta jedna się nie zmieści niestety. No i będzie tu leżała. Dobra, ja idę do mojego pokoju. To idź. Dobra, może ja też se na chwilę usiądę i pójdę sobie na kanapę. A ty na mnie narzekasz. No ale ja nie siedzę całymi dniami na kanapie. Ja się dziećmi zajmuję, sprzątam, gotuję i wszystko robię. A ty tylko na kanapie. Aż sobie owoce muszę zjeść. A mi nie dasz? Nie, bo ty na to nie zasługujesz. Dobra. To muszę wyrzucić, ale ja tu nie mam kosza. Spytam się Neli, czy to chce. Nela, chcesz to? No Jezu, oczywiście. No i super, już się pozbyłam śmieci. A ty? To już jest twoje. Dobra, to tablecik mój ukochany idzie tutaj. Mój telefonik ukochany idzie tutaj. Może tutaj moje ubranka? Piękne. Nikt nie ma takich pięknych ubranek jak ja. No tego to bym nie powiedziała. Cichaj. To jest moja piżamka w pampersik. I tutaj jest to. Dobra. No i wszyscy są zadowoleni. Dobra, i walizkę sobie schowam. No i co ja mam robić w tym nowym pokoju? Ani żeby poskakać po meblach, ani żeby wyskoczyć przez okno, bo jest jakieś zamurowane jakieś. Dobra, muszę to tutaj. No i co ja mam porobić? Oto jest pytanie. Dobra, ja muszę wymyślić plan, jak skonstruować rzecz, której jeszcze nie ma. No więc tak. Skonstruuję tableto, telefon i światło. Ale jak ja to mam zrobić? A ja się muszę rozpakować. No to tak. Mój garniturek. Będę kiedyś przewodniczącym, prezydentem szkoły. Dobra. O, tutaj też to jest ładne. To i to. Wszystko pasuje. Ale ta walizka w serduszka, kurde, jakieś. No ale no trudno. Moje życie polega, żeby grać. A więc gram w różne gry. O, teraz będzie bitwa! Szybko, szybko!
Dobra, muszę zadzwonić do Klaudii, że już jestem w nowym domu. No cześć, Klaudia! Cześć! Wiesz co, już jestem w nowym domu, on jest taki piękny, w ogóle mój pokój jest taki wielki, nie mam z tymi małymi gnomami. I musisz jutro do mnie przyjść i wszystko sobie zobaczysz. No i super! I co, gnomy cię dalej denerwują? Już nie, bo mają swój pokój, ale matka trochę, bo cały czas coś ode mnie chce. Zrób to, zrób tamto. I w ogóle to nareszcie nazbierałam na mojego nowego psa. Ale super! I co, jakiego będziesz miała? No jeszcze nie wiem, będę musiała pojechać do schroniska i sobie jakiegoś wybrać, o ile mi mama pozwoli, muszę ją nabłagać. No i super, trzymam kciuki, a teraz muszę kończyć, bo się muszę uczyć na jutro na geografię. Na sprawdzian. Jutro jest sprawdzian z geografii? No niestety. Ja w ogóle o tym zapomniałam. O Jezu, co ja teraz zrobię? Może będę udawać jutro chorą? Albo dzisiaj już, żeby nie było. Ja nie wiem, co ja zrobię, się nie nauczę w jeden dzień. To jest prawie że z całego roku. No niestety. Nie. No i co? Co ja teraz robię? Nie wiem, no ja bym ci radziła udawać chorą. No chyba też tak zrobię, no bo nie mam innego wyjścia. No bo jak teraz dosiądę do nauki, to ja skończę się uczyć o jakiejś kurde 22. A ja chcę z domu też. Znaczy ogólnie sobie posiedzieć na telefonie, bo przez ostatni tydzień to musiałam się w ogóle cały czas zbierać i no. No wierzę ci. No to dobra, to ja kończę, bo na mnie już mama ryczy, że mam się uczyć do tej geografii. No dobra, no to pa, pa. No to tak, co ja zrobię? Nie wiem, udawać chorą, czy się do tego uczyć? No z jeden dzień nic nie wykuję. Zapytam Gemina. Co mam zrobić, jak jutro mam sprawdzian z geografii z całego roku, a ja nic nie umiem, a jutro mam iść do szkoły? Najlepiej, żebyś się przyznała mamie i potem szłaś to poprawić. No bo nie warto kłamać i udawać choroby, co robią nastolatki w tym wieku. A ty, Geminie, też głupi jesteś, ja cię nie słucham. No to tak. Choroba, sprawdzian. Kara czy pisanie? Kara czy nauczenie się? No to już wolę tą chorobę. Może mama się nie skapnie, powiem, że mnie głowa trochę boli i no.
No to chyba muszę tak zrobić. Ale nie, bo jak ja powiem, że jestem chora, to nie namówię mamy na psa, żeby jutro po niego jechać. I po kota oczywiście. Teraz mam dylemat. Co by tu zrobić? No dobra, udaję chorą. Powiem o jakiejś 15, że mnie już głowa nie boli, to już wtedy będzie godzina po lekcjach i się chyba nie skapnie. No to dobra, muszę udawać chorą. Jak podoba Wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Czekajcie na jutro. Będzie kolejny odcinek, jak Maja udaje, że jest chora. No to papatki!